Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. No jak widzieliście na wstępie, taka nowość żywieniowa dojechała do nas od firmy Skłodowski. Także dziękujemy tutaj za udostępnienie materiału i w zasadzie możliwość przetestowania. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Także firma Skłodowski udostępnił nam tutaj cały big bag 600 kg gniecionego, kiszonego ziarna kukurydzy. Jak to będzie się sprawdzało w naszym gospodarstwie? Zobaczymy. Zobaczymy, jak podejdą do tego krowy, jak wpłynie to na ich proces żywienia, no i czy <laughs> oczywiście będą z tego zadowolone. Tak nawiasem można tutaj powiedzieć. Jeżeli chodzi o parametry, z tego co jest tutaj załączone na etykiecie, to białko w wysokości 11%, 70% skrobi, 1,2 energii w kilogramie. No i suchej masy mamy tutaj 65 gram w 100 gramach, także dość sporo. Zobaczymy, jak faktycznie zareagują krowy, jak zareagują ich żołądki tutaj, jeżeli chodzi o żywienie taką kukurydzą. Pierwszy raz będziemy to stosować w gospodarstwie, więc sam jestem ciekawy efektu. No na pewno czekam na efekt tutaj, jeżeli chodzi o wydajność mleka, no i jakości mleka, więc myślę, że tutaj białko powinno też podskoczyć. Jak to będzie się kształtować, zobaczycie w kolejnych odcinkach po kilku dniach użytkowania, czy tam stosowania tego preparatu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Że ile tego się powinno dawać? Wedle tutaj producenta, sprzedawcy, który zaleca, powinno się dawać od około 1 kg do 2 kg na sztukę. Ja z racji tego, że dzisiaj jest pierwszy dzień, więc tą dawkę troszeczkę okroję i tak zapodam niecały kilogram, tak żeby się krowy przyzwyczaiły i nie miały tutaj jakichś negatywnych zawrotów. W miarę możliwości będziemy zwiększać tą dawkę i zobaczymy, jak to będzie się dalej kształtowało. Także sypiemy teraz tutaj niecały kilogram, jakieś takie 0,8. No i zobaczymy, jak do tego krowy podejdą. Także mówiliście w ostatnich odcinkach, znaczy pod tym odcinkiem, gdzie opisywałem produkcję zwierzęcą, Że znacznie mało mleka te nasze krowy tutaj produkują, że nie stosujemy kukurydzy i to jest nasz błąd. Także nie jesteśmy oporni na wiedzę, na rady. Bierzemy się za robotę, no i stosujemy, zobaczymy jak gniecione, kiszone ziarno kukurydzy wpłynie tutaj na naszą produkcję mleka od firmy właśnie Skłodowski. Także dziękujemy za udostępnienie materiału i zobaczymy, czy te testy sprawdzą się w naszym gospodarstwie. A ja w tym momencie uciekam do wywożenia obornika, ponieważ minęło już półtora miesiąca od ostatniego opróżniania płyty. Nazbierało się znowu troszeczkę, więc przed zielonymi żniwami musimy mieć takiego oddechu, żeby gdzieś ten obornik z obory jeszcze składować, więc bierzemy się za robotę. No ale słuchajcie, zanim jeszcze przejdę do obornika, to chcę Wam zaprezentować jedną, myślę, że dość istotną rzecz i zapewne też zastanawiacie się, tak jak ja zastanawiałem się do tej pory, jak wygląda nasza kukurydza, którą posialiśmy pierwszy raz od wielu, wielu lat w naszym gospodarstwie na kiszonkę. Więc słuchajcie, tak oto się właśnie ona prezentuje. Postaram się to kamerą jakoś przejechać tak, żebyście byli w stanie zobaczyć. Przejdę troszeczkę tutaj w lewo, żebyście zobaczyli ładnie rządki. Więc nie chcę zapeszać, ale wydaje mi się, że coś ciekawego z niej tutaj chyba będzie. Jak widzicie, znaczy no nie widzicie, ale mogę wam powiedzieć, że została posiana w rozstawie co 75 cm, więc można by rzec, że troszeczkę szeroko jak na kiszonkę, ale zobaczymy. Pierwszy rok będziemy mieli wiedzę na przyszły, jak z tego dalej wychodzić. Także tutaj troszeczkę te pole jest zróżnicowane, bo tu gdzie teraz idę jest piasek, tu już mamy glinę, poprzeczniak też jest z gliny, więc na tej glinie ta kukurydza troszeczkę gorzej wygląda. Ale na dobrą sprawę mamy w tym momencie już pierwszy, drugi, tutaj ten trzeci liść i wychodzi czwarty. Czyli tak jak tutaj mówią doradcy, jest to już taka odpowiednia pora, aby polecieć z chwastami. Gdzieniegdzie, jak widzicie, wychodzi nam żyto, które jeszcze gdzieś tutaj pozostawało. Tutaj tego tak nie widać, ale bardziej na początku pola było to zauważalne. Także na dobrą sprawę prezentuje się całkiem nieźle. Także coś by tutaj, można powiedzieć, z tego wyszło. O, tutaj coś chyba się w siewniku pokiczkało, ponieważ to nasiono jest za blisko i wykiełkowało blisko siebie. Ale no coś tu jest. No przejdę jeszcze tak dla obrazu tutaj troszeczkę bardziej na górkę, żebyście mniej więcej widzieli, jak to wygląda. O, <laughs> tutaj co jest ciekawe.
Poznajcie te ślady? No oczywiście szedł sobie dziczek i tak jak ładnie szedł rządek kukurydzy, tak po prostu dzik równiutko, jak po GPS-ie po prostu jechał. Ładnie to tutaj wygląda. Takich miejsc jak tutaj jest jeszcze kilka na tym polu. No po prostu się spóźniliśmy może troszeczkę z ogrodzeniem tego, a już teraz w zasadzie chyba nie ma na razie co grodzić. Zobaczymy na późniejszych etapach. No tu już troszeczkę bardziej dziki buszowały. No i widzę trochę więcej chwastów, także myślę, że będziemy mogli tutaj śmiało przyjechać. Już jest dobrana dawka, nie pamiętam w tej chwili tych oprysków. Jak będziecie chcieli, to oczywiście w komentarzach Wam odpowiem, co tam nam zalecili, żeby tutaj polecieć na chwasty. Niby się mówi, że na kukurydzę dzieli się dawkę na pół, ale tutaj nam przedstawiciel firmy Prokam podpowiedział, żeby ją zrobić w jednej dawce. Także o, tu znowu też dzik szedł, ale nie wszystkie nasionka wykopał, bo kukurydza sobie w tym momencie tutaj wschodzi. Co daliśmy? Daliśmy tutaj 150 kg mocznika pod korzeń. Dostał też wieloskładnik razem z nasionem. No i 2 dni temu tutaj brat Tomek też dawał kolejne 100 kg mocznika na hektar, także myślę, że taka dawka powyżej 100 kg azotu w czystym składniku jest. No i tutaj widzicie, dla obrazu mamy glinę. No już jest troszeczkę kiepsko, nie powychodziła, choć ziemia jest wilgotna, więc myślę, że te nasionka jeszcze skiełkują. No tak jak na przykład tutaj próbowała wyjść i coś ją tutaj bierze, jest bardzo powichrowana. Nie wiem, czy to efekt suszy, że tej wody nie było. No być może, że to jest właśnie ten efekt. Co zauważyłem po tym siewniku Gaspardo na glinie. Na glinie on niestety, ale nie pozasypywał dobrze ziarenka. Tutaj, jak widzicie, jest ziarenko nieprzysypane, ale mimo to kukurydza kiełkuje. No to jest dzięki temu, że trochę tej wody było i tak to wygląda. No tutaj już niestety, ale jest jej coraz mniej. Także 5 hektarów. Myślę, że coś tutaj na kiszonkę sobie skosimy. Coś tutaj będzie. I tak ona się po prostu prezentuje. Także jak na pierwszy raz ja jestem zadowolony. Myślę, że to w miarę dobrze wyszło. Zobaczymy, jak to będzie się potem kształtowało. Najważniejsza była ta woda na wschody. Myślę, że teraz już ta kukurydza powinna sobie radzić, nawet jakby tych deszczy było mniej. Jakoś to będzie dalej się prezentowało. Także tyle z kukurydzy, jednej i drugiej. A ja zabieram się dalej za wywożenie obornika.
Znów, jak widzieliście na wstępie, wracamy do wywozu obornika, ponieważ od ostatnich transportów minęło już prawie półtora miesiąca, także płyta się spokojnie zapełniła, ale to z racji tego też, że krowy bardzo długo były w oborze, no i obornik był wyrzucony 2 razy dziennie. Teraz od 2 tygodni wyrzucamy raz dziennie, ponieważ na cały dzień praktycznie idą do obory, więc tego obornika już teraz będzie mniej. Myślę, że to będzie ostatni wywóz przed już żniwami, czyli w trakcie żniw może jeszcze się uda wywieźć chociaż pół płyty, tak żebyśmy się nie zasypali z tym obornikiem i wtedy będziemy wozić dalej. Zobaczymy, co czas pokaże, jak to będzie wyglądało. W każdym bądź razie dziś znów wozimy, jak ja to nazywam, śmierdzące złoto, ponieważ jest to naturalny nawóz, który wykorzystujemy do uprawy rzepaku, pod uprawę w zasadzie rzepaku, czyli nie ma nic lepszego jak taki dobrze przerobiony obornik, czyli taka żywa próchnica razem z azotem, razem z fosforem, ze wszystkimi składnikami, które są niezbędne no do tego, aby po prostu rzepak mógł się w miarę dobrze kształtować. Dzisiaj wozimy, jak też zdążyliście zauważyć, na 3 zestawy, czyli idąc od początku, Łukasz ładuje, ja tutaj jadę M-ką, tata Zetorem, no i brat Tomek John Deere'em z dwiema czwórkami, także znów 3 transporty. Chcemy to jak najszybciej ogarnąć, Powywozić w miarę możliwości, no po to, żeby po prostu przejść do zielonych żniw, także to już też tak puka dużymi krokami tutaj do naszych zadań codziennych, dlatego ten jeszcze obornik się trafił, no ale myślę, że dzisiaj to pociągniemy, jest godzina 16:30, także spokojnie myślę, że do 20 większość płyty na pewno ogarniemy, a może uda się powywozić po prostu wszystko, także wszystko w naszych rękach i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Że możecie sobie też zobaczyć jak dla porównania, bo w ostatnim vlogu, gdy woziliśmy obornik, jeździłem R-ką. Dzisiaj jest MK, no bo wiadomo, kosiarki mamy tam podpięte. Ale tak szczerze powiedziawszy, czy jest jakaś różnica w transporcie? Wydaje mi się, że nie. No jedyna różnica, którą ja dostrzegam, no to wiadomo, MRK jest troszeczkę bardziej wygodniejsza, ponieważ jest amortyzowana kabina. No i oczywiście skrzynia biegów jest na direct drive, więc tutaj przełączanie jest o wiele lepsze i można powiedzieć bardziej komfortowe, ale jest tutaj te elektroniczne sprzęgło w MC, także myślę, że wiele się ta skrzynia może i nie różni i można po prostu sobie działać na podobnym poziomie, no nie ma co tutaj się oszukiwać. Także jesteśmy już, słuchajcie, na miejscu, na tym kawałeczku, gdzie składaliśmy wcześniej obornik. Na początek otworzę sobie burty, żeby... O, tam mi nie chce pójść, muszę kamerę założyć na głowę. Burta poszła. Otworzę jeszcze przednią. No i teraz zobaczcie, co się stało z obornikiem po półtora miesiąca. Jak cofniecie się pamięcią, albo ja tutaj u góry zamieszczę kartę do poprzedniego filmu. Zobaczcie, jaka tu wcześniej była hałda tego obornika. On został podrzucony. Cholerka, raz się tu upierdzielę. On został podrzucony. No i zaczął się już przerabiać, czyli cały proces przerobu obornika w tym momencie się rozpoczął. On zaczął siadać, także do sierpnia będzie tutaj bardzo fajna przerobiona masa. A ja teraz przejdę jeszcze do rzepaku przy okazji, jak tu jestem. Nie mam specjalnie czasu, żeby tutaj wam liczyć pięterka, ale zobaczcie, jak to wygląda. Tu sobie pozwolę odsunąć. To jest, słuchajcie, jeden cały, ja to nazwę rzepak. No niech tak będzie, pewnie będziecie mnie pouczać, że powinienem go inaczej nazwać. W każdym bądź razie jest to hybryda. Zobaczcie, ile on ma tutaj porobionych odnóg. Z tej strony i po drugiej stronie jest tyle samo. Potem teraz ile jest tutaj już zawiązanych łuszczyn. No i na dobrą sprawę już możemy tutaj zobaczyć, powoli się zaczyna ją kształtować ziarenka. Nie będę teraz tego liczył, bo nie mam na to czasu. W każdym bądź razie tak on się prezentuje tutaj w całym łanie. Wygląda, można powiedzieć, na tą chwilę bardzo fajnie. No i cieszy oko, ale ja nie jestem zwolennikiem, żeby teraz tutaj Szacować jakiś plon, jaki by z tego był. Kombajn oceni, kombajn pokaże, co z tego będzie. Tutaj część łuszczyn, można powiedzieć, już nie zostanie zawiązanych, są przesuszone. No ale trudno, taka kolej rzeczy. W każdym bądź razie jest to odmiana Imperio i ta sama odmiana co u Konrada z kanału Szoko 12, z tym, że różnica w siewie jest około 1,5 tygodnia. No i Szoko chyba siał na takich lekko słabszych stanowiskach. Tutaj ten rzepak jest w większości na czwartej A, czwartej, trzeciej A i trzeciej B. Także jak dla mnie naprawdę wygląda bardzo fajnie. No i zobaczymy, jak będzie plonował w plonie głównym. No ja na początku zawsze podnoszę tą pierwszą budę, jak się to można tak nazwać, żeby widzieć potem, co się dzieje z tyłu. Ale trochę Łukasz źle mi rzuca, bo zbiera mi się tam obornik między jedną a drugą komorą. Będę to musiał oczyścić, bo zaraz się tam zacznie coś krzywić. Także podnosimy tą z tyłu. No jest to dobre, bo nie jest obciążona jedna rama, czyli jest to podzielone na dwa segmenty i wydaje mi się, że przy wożeniu obornika, czy ziemi, korzeni, kamieni nawet, naprawdę bardzo dobre rozwiązanie w tego typu przyczepach. Także opuszczamy, no i lecimy po kolejny transport. I tutaj widzicie przede mną, akurat żeśmy się zjechali, brat Tomek z dwiema czwórkami. Myślę, że się tutaj jakoś w miarę miniemy. Właśnie małym John Deere'em sobie śmiga, a my jedziemy dalej. No i jak patrzę po czasie, to na pewno zaraz gdzieś tutaj powinien tata Zetorem się wyłonić, także za chwilę wam go pokażę. No i właśnie, jest Zetorek na horyzoncie. Jedzie tutaj z przyczepą, z piątką czy z szóstką, można powiedzieć. No właśnie też tak Łukasz stara się ten obornik ładować, słuchajcie, żeby no specjalnie nam nie spadało, tak? Bo to są krótkie burty, najlepiej byłoby mieć takie dwie przyczepy, jak ja mam teraz, no i po prostu z nimi działać. Także ja sobie M-ką już mogę na pusto te 43 nawet na godzinę na spokojnie polecieć, nie cierpią wtedy opony, nie cierpi wtedy przyczepa, nie cierpi rama. Także podgonimy troszeczkę czasowo, żeby to miało ręce i nogi. No i w tym momencie skręcamy już, jak widzicie, tablica Pszczewko 0,5. Także jakby ktoś jechał do nas, to pamiętajcie te 0,5, żeby miał ze sobą. <laughs> Taki dziwny, dziwny motyw się tutaj utworzył na tej tablicy.
No i widzicie, fajny asfalcik tutaj mamy, też nikt do niej nie mówiłem. Kiedyś to była droga żużlowa, czyli mieliśmy tutaj dziury, błoto. No i tragicznie się jeździło, a teraz już można powiedzieć kulturka. No i można też nawet trochę pośmigać, także ja z prędkości nie schodzę. 43 na godzinę sobie tutaj śmigamy. Przede mną córki Tomka, Zuzia i Amelka, jeszcze na wydaniu, także pewnie dziewczyny mnie zabiją za te słowa, ale trochę luzu trzeba tutaj wrzucić w tych odcinkach. Także widzicie, już na gospodarstwie dojeżdżamy sobie w kierunku płyty. Zrobimy taki mały łuczek po szybkości. Jak jest duży plac, nie ma żadnych przeszkód, to wiadomo, można sobie troszeczkę podgonić i powariować z tym czasem. I jesteśmy na miejscu. Teraz słuchajcie, ile my tego obornika fizycznie od tego bydła, które mamy w swoim gospodarstwie, jesteśmy w stanie wyprodukować w ciągu roku. Więc wydaje mi się, że nie skłamię, <clears throat> jeżeli powiem, że będzie to już ponad 1000 ton. Myślę, że na luzie. To jest taka ilość, która nawet bym powiedział, że jest deko za mała, bo na pewno będzie dużo ponad 1000, ale niech przyjmijmy, że jest to 1000, więc przy stosowaniu chociażby nawet 25 ton obornika na hektar, no to jesteśmy w stanie nawieść w danym roku 40 hektarów pod rzepak. No, średnio staramy się tak siać około 50, powyżej 50, gdzieś tam do 60 hektarów rzepaku w ciągu roku. Więc na dobrą sprawę gdzieś tam te na 10, na 20 hektarów nam zawsze braknie, ale to wtedy wspomagamy się jakimś NPK i tutaj myślę, że jakoś uzupełniamy te braki azotowe i fosforowe w tym momencie i potasowe przede wszystkim. I także te 1000 ton to na luzie jesteśmy w stanie wyprodukować w przeciągu całego sezonu. Czy jest to dużo, czy mało? Nie wiem. Musielibyście popatrzeć na swoje produkcje zwierzęce, które macie w swoich gospodarstwach. Wydaje mi się, że u nas jest to na bardzo optymalnym poziomie i można powiedzieć, zawsze to jest coś, tak? Jest jakaś alternatywa i tutaj grunty nie cierpią z powodu stosowania tylko i wyłącznie nawozów sztucznych. No i widzicie taki vlog. Myślę, że aż tak mocno nudny nie był. No wiadomo, do najlepszych nie należał, ale nie zawsze uda się skręcić coś po prostu, co cieszyłoby mocno oko. W każdym razie widzicie po prostu, co się dzieje aktualnie u nas w naszym gospodarstwie. No i taka odskocznia od tych zielonych żniw. Wracając jeszcze do tego filmu, Który opublikowałem ze żniw tam z lat 2010-2009. Powiem wam szczerze, że troszeczkę tych filmów mamy więcej i w miarę możliwości będę starał się je publikować. Co więcej, jak was mogę już tutaj zachęcić, mam materiał, który został przegrany ze starej kamery, która jeszcze tam kręciła VHS-y. Są to lata 2000, nawet 99 rok, więc będę starał wam się pokazać, jak wyglądało kiedyś nasze gospodarstwo, ale ten temat zostawiam sobie już na bardzo późniejszą jesień, wtedy kiedy będę miał trochę czasu na ogarnięcie tych wszystkich materiałów. Także myślę, że będę wam mógł to wszystko pokazać, więc już was zachęcam, bo coś takiego się pokażę na moim kanale. Także no nie przedłużam już dzisiejszego odcinka, dość sporo się, można powiedzieć, nagadałem. Także dzięki, że oglądaliście. No i oczywiście zapraszam was na kolejne odcinki, abyście zostali z nami i nas oglądali. Także subskrybujcie kanał, łapki w górę, no i widzimy się w kolejnych nagraniach.